Podczas odbioru instalacji klient powinien zwrócić szczególną uwagę na dokumentację przekazywaną przez instalatora. W dokumentacji odbioru powinny znaleźć się dokumenty takie jak karty techniczne zamontowanych urządzeń, dokumenty gwarancji, instrukcje instalacji, protokół z pomiarów wykonanych przez instalatora, koncepcja projektowa. Komplet tych dokumentów pozwoli uniknąć problemów w trakcie użytkowania, jak również przy podłączeniu przez zakład energetyczny.
Po zamontowaniu instalacji fotowoltaicznej należy zgłosić się do zakładu energetycznego z kompletem dokumentów, w skład którego wchodzi zgłoszenie przyłącza mikroinstalacji do sieci elektroenergetycznej, schemat ideowy, karty katalogowe falownika oraz modułów fotowoltaicznych i deklaracja zgodności. Po zaakceptowaniu, po weryfikacji dokumentów przez zakład energetyczny i podpisaniu umowy, w ciągu 30 dni zostanie nam wymieniony licznik na licznik dwukierunkowy, po uruchomieniu którego będziemy mogli uruchomić instalację i cieszyć się darmową energią ze słońca.
Moduły posiadają dwa rodzaje gwarancji. Pierwsza to gwarancja na produkt. Ta gwarancja trwa 12 lat i odpowiada za wady fizyczne. Druga gwarancja to gwarancja uzysków, która gwarantuje sprawność modułów w trakcie 25 lat. W przypadku modułów bruk-bet Solar sprawność produktu po takim okresie wynosi 83%.
Możemy monitorować pracę naszej elektrowni, logując się na stronie producenta falownika lub pobierając aplikację na telefon. Znajdziemy tam raporty z uzysków dziennych, tygodniowych, miesięcznych lub rocznych, przedstawione w czytelny sposób. Sama obsługa jest intuicyjna i daje nam wiele informacji na temat naszej instalacji. Mamy 5, 10, 15 producentów falowników, czyli inwerterów. Każdy z nich ma taką aplikację na telefon, każdy z nich ma możliwość monitorowania instalacji poprzez zalogowanie się na stronie internetowej.
Mikroinstalacje zazwyczaj zostają włączone w ubezpieczenie majątkowe. Na rynku niektóre towarzystwa ubezpieczeniowe oferują polisy dla zielonej energii. Taka polisa zabezpiecza przed skutkami szkód w instalacji. Co ważne podkreślenia, firmy ubezpieczeniowe szacują ryzyko, analizując m.in. warunki gwarancji producenta.
Zysk dla klientów końcowych stanowi suma zaoszczędzonych pieniędzy, gdzie zamiast opłaty bezpośrednią za energię elektryczną spłaca się własną elektrownię słoneczną. Czas zwrotu takiej inwestycji przy uwzględnieniu programu Mój Prąd to około 5 lat. Po tym okresie czerpiemy darmową energię ze słońca.
Rządowy program Mój Prąd to realna szansa dla nowych inwestorów w przedziale od 2 do 10 kW. Beneficjenci tego programu mogą ubiegać się o dotację w wysokości do 5000 zł, przy czym dotacja nie może przekroczyć 50% kosztu kwalifikowanego. Program Mój Prąd obowiązuje do 20 grudnia 2019. Jednak według zapowiedzi nabór będzie kontynuowany już od 21 grudnia. Coraz więcej na rynku jednak mają do powiedzenia banki komercyjne, które udzielają kredytów ratalnych na instalacje fotowoltaiczne. Jest to dobra alternatywa dla konsumentów. Firmy z kolei korzystają z możliwości leasingowych. Dzisiaj każdy może mieć swoją własną elektrownię słoneczną i produkować dla siebie prąd.
Zimą instalacja fotowoltaiczna produkuje energię elektryczną, jednak są to uzyski mniejsze niż latem. Nie należy się tym martwić, ponieważ nadwyżkę energii elektrycznej powstałą w lecie możemy wykorzystać w miesiącach zimowych. Zakład energetyczny daje nam rok czasu na wykorzystanie energii z nadprodukcji.